Jeśli nikt nie nazywa cię niebezpiecznym, oznacza to, że nigdy nie postawiłeś na swoim. Jeśli nikt się ciebie nie boi, oznacza to, że nigdy nie odważyłeś się zakłócić porządku. A jeśli nikt nie mówi o tobie źle, oznacza to, że nigdy nie stałeś wystarczająco wysoko, by rzucić na kogoś cień. Prawda jest taka, że ludzie ujawniają swoją niepewność w tym, jak cię traktują. Jeśli ci zazdroszczą, to dlatego, że posiadasz coś, czego oni nie mają. Jeśli kpią z ciebie, to dlatego, że nie rozumiejesz, umieją siły twojego umysłu, a jeśli próbują cię obalić, to dlatego, że już zdali sobie sprawę, że jesteś ponad nimi. Krytyka, oszczerstwa, a nawet naśladownictwo to nie są obelgi, to uznanie. Dowód na to, że masz znaczenie, że się wyróżniasz, że inni nie mogą cię zignorować, więc pozwól im mówić. Ich opór tylko potwierdza twoją siłę. Zostaw lajka, obserwuj.